Właśnie zakończył się mecz Góral Tryńcza BWI Krosno, w którym Górale zwyciężyli 8-2. Jest ze mną teraz Kuba Słysz. Co sądzisz o meczu?
Rozegraliśmy bardzo dobre zawody. Rywale z Krosna postawili twarde warunki. Rozegraliśmy ten mecz lepiej taktycznie. Na szczęście udało się odnieść w końcowym rezultacie zwycięstwo.
Kolejny mecz drugiej ligi futsalu zostanie rozegrany w Przeworsku. Jakie jest wasze nastawienie co do tego meczu?
Podejdziemy do tego meczu skoncentrowani na 120%. Dodatkowej motywacji daje nam fakt, że w składzie Przeworska znajduje się kilku byłych zawodników Górala. Zapraszamy wszystkich sympatyków piłki i Górala na mecz do Przeworska oraz prosimy o gorący doping.